W tych spodniach wyglądasz jak prezes.
To miłe, że taki stary piernik jak ja potrafi cię jeszcze rozbawić. To ja bym się jeszcze napił. Zdrowie pięknych pań! Zdrowie.
Włodziu, starczy.
Pożyczyłaś, pożyczyłaś pieniądze dla swojego kochanego syneczka, tak?
To jest także twój syn.
Bardzo często mam wątpliwości. Marysiu, przepraszam, że się tak uniosłem. Jezus Maria. Mar... Grzegorz!
Pana mama miała wylew.
Proszę, nie odchodź. To nie jest taka zwykła odbitka. Ja jestem szczęśliwy, kiedy jesteś ze mną. No co, obiadu Marii, no wszystko się zgadza, nie?
Jak zdjęcia wyjdą ładne, to masz u mnie karnet na pierogi na cały miesiąc.
Czterdzieści lat temu pozwoliłem ci odejść. Drugi raz takiego błędu nie popełnię. Kocham cię.
Na co wydałeś tysiąc złotych?
Na rachunki.
A tu pies z kulawą nogą nie przychodzi, Włodek, to jest koniec.
Potrzeba cudu.
Zadzwonili z kulinarnych ewolucji.
Dzień dobry. Zapraszam. Moją specjalnością są pierogi.
Ciasto na pierogi było przepyszne. Cienkie i tak idealne ciasto.
To co, z naszymi kłopotami koniec?
To co?
Detektyw Bąk.
Da nam pan papier? Taki papier, żeby pokazać na rozprawie, że małżeństwo się wypaliło.
Włodziu, Włodziu.
Wpadłam zobaczyć, jak się czujesz.
Wniosłem o rozwód.
Nie będę męża zmuszać, żeby ze mną został. Bardzo dokładnie pamiętam, jak na mnie patrzyłeś. Przepraszam.
W przyszłym tygodniu ona ma urodziny. Chciałem się ze wszystkimi spotkać. Ty, ty już gotowa?
Kto pilnuje baru? Coś takiego. Kocham was. Bardzo.
Tak, Marysiu.
Włodek, jak ja mówię, musisz mieć zawsze ostatnie słowo?
Tak, i to są zawsze te dwa same słowa. Tak, Marysiu.